Angielski dla zabieganych. Ucz się w swoim tempie. Zaczynamy. Personal growth. Motywacja i rozwój osobisty. Motywacja i rozwój osobisty to kluczowe aspekty, które pomagają osiągać cele i budować satysfakcjonujące życie. W tej lekcji poznasz słownictwo związane z motywacją, samodyscypliną i rozwojem umiejętności, które możesz wykorzystać w rozmowach o sukcesie, ambicjach i pokonywaniu wyzwań. Aby łatwiej przyswoić sobie nowe wyrażenia, najpierw posłuchaj tłumaczenia, następnie powtarzaj zwroty przydatne w codziennych sytuacjach. Determination, determinacja. Determination. With determination, you can achieve anything. Dzięki determinacji możesz osiągnąć wszystko. Ambition, ambicja. Ambition. His ambition is to start his own business. Jego ambicją jest założenie własnej firmy. Self-discipline, samodyscyplina. Self-discipline. Self-discipline helps you stay focused on your goals. Samodyscyplina pomaga skupić się na celach. Mindset. Sposób myślenia. Mindset. A positive mindset can change your life. Pozytywne nastawienie może zmienić twoje życie. Persistence. Wytrwałość. Persistence. Persistence is the key to overcoming obstacles. Wytrwałość to klucz do pokonywania przeszkód. Growth, rozwój. Growth. Continuous learning leads to personal growth. Ciągłe uczenie się prowadzi do rozwoju osobistego. Goal setting, wyznaczanie celów. Goal setting. Effective goal setting helps you track your progress. Efektywne wyznaczanie celów pomaga śledzić postępy.